Buongiorno! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam dla Was ciekawy rzeczownik. Un disastro, który może oznaczać katastrofę, zniszczenie, klapę, klęskę, niepowodzenie. Posłuchajcie przykładów. Questa crisi economica è un vero disastro per molte persone. Ten kryzys ekonomiczny to prawdziwa katastrofa dla wielu osób. Il suo fidanzato è un disastro. Jej narzeczony to dno. La festa di Maria è stata un disastro. Impreza Marii była klapą. Tuo marito è veramente un disastro. Twój mąż to prawdziwe utrapienie. To przydatne słówko. Możesz też powiedzieć è un vero disastro. To prawdziwa katastrofa. Lub w czasie przeszłym è stato un vero disastro. To była prawdziwa klapa, prawdziwa katastrofa. Tutto chiaro? Buona giornata a tutti!